Bardzo wiele osób wierzących, określających siebie słowem brat lub siostra, po których widać, że treść Słowa Bożego nie jest im obca, spytanych o to, dlaczego zatem spożywają wciąż mięso wieprzowe, albo dlaczego przynajmniej nie starają się wbrew jakimś okolicznościom zachowywać świętości dnia szabatu na wzór tej nauki, która zawarta jest w czwartym przykazaniu, najczęściej niemal jednomyślnie w odpowiedzi powołują się te osoby na fragmenty zawarte w listach apostoła Pawła. Bardzo często jest to właśnie 14 rozdział listu do Rzymian, z którego cytuje się parę fragmentów. Nieraz jest to fragment z wersetu celem właśnie uzasadnienia i usprawiedliwienia swojego postępowania. Tu warto zaznaczyć, że wnioski, które prezentują, czy też na podstawie których prezentują te osoby taką postawę, są błędne i są daleko idącym wypaczeniem i niezrozumieniem nauki Bożej wyrażonym właśnie w tych fragmentach, a przekazanej przez apostoła Pawła, który pisał te słowa pod natchnieniem Ruach HaKodesz. W tym, jak i kilku kolejnych nagraniach postaram się skupić waszą uwagę właśnie na 14 rozdziale listu do Rzymian, dzieląc go na kilka części i tak to właśnie przedstawiając wam, aby ten przekaz był możliwie jak najbardziej zrozumiały i wyczerpujący. W tym nagraniu rozważymy sobie pierwszych 6 wersetów. Niejednokrotnie będę je porównywał między tłumaczeniami, jak one brzmią, jak i ukazywał wam ich zapis w tekście źródłowym, w którym będzie tekst grecki, z którego, co warto sobie zdawać sprawę, na który najczęściej właśnie powołują się tłumacze, dzięki którym, czy poprzez których podtrzymamy właśnie w swoich dłoniach tłumaczenia, z których korzystamy. Innymi słowy, przyglądniemy się ich pracy, czy ją dobrze wykonali, ale nie tylko im, jak również właśnie tym, którzy nas dotychczas nauczali, bądź być może my sami, mam na myśli was, to słuchających, co teraz mówię, co wierzyliśmy, wierzycie, czy to, co wierzycie, jest rzeczywiście pokrywającym się wnioskiem z tym, co wypływa z nauki Słowa Bożego. Mam nadzieję, że możliwie jak najbardziej zrozumiale to przekazałem w tym wstępie, a niestety mam taką skłonność, by tworzyć zdania wielokrotnie złożone. To jest taka moja naturalna, mnie cechująca cecha. Inaczej nie potrafię, tak to ujmę na wstępie. Zatem rozpocznijmy ten przekaz. Pierwszy werset. A tego, kto jest słaby w wierze, przyjmujcie, lecz nie po to, aby sprzeczać się wokół spornych kwestii. Tu już zaznaczę, że słowa spornych nie ma w tym wersecie Słowa Bożego w Grece. Słowo kwestia mogłoby być lepiej przetłumaczone, o tym wszystkim się przekonacie za moment. Natomiast dobrze jest sobie zadać pytanie, czytając ten werset, co to znaczy być słabym w wierze, przynajmniej według treści tego rozdziału. Odpowiedź przychodzi w kolejnych wersetach, do których przejdziemy za moment. Zobaczcie, jak ten fragment jest zapisany. No nie, co się stało? Jak on jest zapisany właśnie w paru innych przekładach. Akurat dosyć podobnie. Niemniej zdawajmy sobie sprawę z jego treści. Przy tym tego, który jest mdły w wierze, przyjmujcie nie, abyście wszczynali poswarki około gadek. To była Biblia Brzeska, Biblia Gdańska. Tego, który jest w wierze słaby, przyjmujcie nie na sprzeczania około sporów. Lubelska. Do tych, którzy są słabi w wierze, odnoście się z całą życzliwością, nie czyniąc ich sędziami własnych wątpliwości. A tego, który jest słaby w wierze, przygarniajcie życzliwie, bez spierania się o poglądy. Zatem kto jest słabym w wierze? Ta odpowiedź zostanie udzielona za moment. Pierwsze musimy przyglądać się tekstowi greckiemu. Zaś będącego słabym, będącego bez siły we wierze, przygarniajcie do siebie, nie ku rozróżnieniom, rozsądzeniom, rozważań zamysłów. Zatem co takiego mógł tu mieć na myśli apostoł Paweł? O jakie rozróżnienia, rozsądzenia, rozważań, zamysłów chodzi? To jest oczywiście powiązane z odpowiedzeniem sobie na pytanie, co to znaczy być słabym we wierze. Zanim przejdziemy do tego, chciałbym, byście razem ze mną zwrócili uwagę na dwa, jak uważam, istotne, niezwykle istotne, o czym się zaraz przekonacie, szczególnie jedno, słowa znajdujące się w tym fragmencie. Jest to wyraz 1253 diakresis oraz dialogismos 1261. Tłumaczenia obu tych wyrazów macie tu przed oczami. Najistotniejsze, jak ja uważam, jest, by zwrócić uwagę na miejsca występowania wyrazu diakresis 1253, który tłumaczy się jako rozróżnienie, wyróżnienie, rozsądzenie, pogląd. W papierowej wersji słownika Stronga brzmi tłumaczenie tego słowa jako rozróżnianie, rozpoznawanie, osądzanie, rozdzielanie. Jak się okazuje, ten wyraz występuje w trzech fragmentach Pisma Nowego Przymierza. Pierwsze miejsce jest wam już znane, a z kolei kolejny to jest pierwszy list do Koryntian, 12 rozdział, 10 werset, gdzie czytamy: Innemu dar czynienia cudów, innemu proroctwo, innemu rozróżnianie duchów, innemu różne rodzaje języków, a innemu tłumaczenie języków. Tu jego zastosowanie, powiedzmy, nie wzbudza jakichś większych, powiedzmy, czy to kontrowersji, czy nie stanowi tu jakiejś wielkiej dla nas różnicy. Natomiast list do Hebrajczyków, 5 rozdział, 14 werset okazuje się być niezwykle pożyteczny i pouczający, wyjaśniający, dlaczego ten akurat wyraz został użyty, dlaczego znajduje się w nim celowość właśnie w jego zastosowaniu w fragmencie z listu do Rzymian.
Popatrzcie, natomiast pokarm stały jest dla dorosłych, którzy przez praktykę mają zmysły wyćwiczone do rozróżniania dobra i zła. Jako ludzie powinniśmy sobie zadać pytanie, co jest dobre, a co jest złe. Jako ludzie to nie my powinniśmy sobie zdawać sprawę, że to nie my zdefiniowaliśmy już wcześniej, co dobrym jest, a co złe, ale właśnie uczynił to nasz Stwórca, Jahweh. I co również powinno być przez nas dostrzeżone, to to, że słowa dobro i zło padają już na samym początku stworzenia ludzkości i są przypisane pewnemu rodzajowi drzewa. Drzewu poznania dobra i zła, z którego zerwała Ewa, no i jak wiemy, tym samym razem z Adamem zgrzeszyła, przestępując Boże przykazanie. Ale co również powinniśmy dostrzec, przykazanie to dotyczyło tego, o co najczęściej właśnie rozbija się współczesne i z pewnością nie tylko współczesne chrześcijaństwo. Dotyczyło instrukcji pokarmowej Boga. Pierwsze przykazanie dane rodzajowi ludzkiemu dotyczyło tego, co człowiek może jeść, a czego nie może jeść, bo Bóg tak mu powiedział. No jak się okazuje, ta forma dyskusji nie zginęła 6000 lat temu, nie umarła śmiercią naturalną, ona po dziś dzień przewija się w każdym pokoleniu. W każdym pokoleniu widzimy bunt dzieci Bożych, bądź tych, którzy uważają się za dzieci Boże, wobec instrukcji pokarmowych Boga. Diakresis użyte w tym kontekście pokazuje nam, że nie możemy przejść nad tym fragmentem i nad tą nauką w sposób obojętny, bądź w sposób taki lekkomyślny, jak to większość chrześcijan obecnie czyni. Wróćmy do tekstu polskiego, gdzie dalej czytamy: Jeden bowiem wierzy, że może jeść wszystko, a inny, będąc słaby, jada jarzyny. Tu pojawia się odpowiedź na pytanie, co to znaczy, przynajmniej według tego wcześniejszego wersetu i tej nauki, której Paweł starał się tu przekazać, być słabym w wierze. Słaby w wierze to taki, który wierzy, że może jeść tylko jarzyny, że nie może jeść mięsa. Bóg nie naucza nas nigdzie, że nie możemy jeść mięsa. Bóg Jahweh uczy nas, że możemy jeść pewne rodzaje mięsa, a pewnych rodzajów mięsa nie możemy jeść. Tego nas uczy. Natomiast nie zabrania nam, mówiąc najogólniej, spożywania mięsa. Uczynił to sam Jahuszua przecież, spożywając baranka. Czyli mamy wzór w osobie Syna Bożego pokazujący nam, że nie ma zakazu spożywania mięsa. Jadł również ryby ze swoimi uczniami, co również to potwierdza.
Zatem ktoś, kto lęka się z jakiegoś powodu przed spożyciem mięsa, w tym momencie, mając to, co powiedziałem przed oczami, nie musi się obawiać samego aktu spożywania mięsa, gdyż czynił to sam Jahuszua. Niemniej jednak tak tutaj jest opisana osoba słaba wierza, jako taka, która jada tylko jarzyny. Ten, kto je, niech nie lekceważy tego, który nie je, a ten, kto nie je, niech nie potępia tego, który je, bo Bóg go przyjął. Innymi słowy, widzimy, że toczona jest tutaj, ja to nazwę po swojemu, taka dyskusja, rozmowa, być może lepsze słowo można by użyć, ale brak mi lepszego w tym momencie, między kimś, kto spożywa mięso, czyli mięsożercami, a kimś, kto mięsa nie spożywa, czyli wegetarianami bądź weganami. Ten, kto je, czyli ten, kto jest mięsożercą, niech nie lekceważy tego, który nie je, czyli tego, który jest wegetarianinem, a tego, który nie je, czyli jest wegetarianinem, niech nie potępia tego, który je, czyli jest mięsożercą, bo go Bóg przyjął. Mamy tu wyraźne polecenie z jednej strony, by się nie lekceważyć przeciwnej, a wobec drugiej przeciwnej strony, aby nie potępiała, nie osądzała właśnie tej drugiej. Podobnie to brzmi w tekście greckim, w którym czytamy: jedzący nie jedzącego nie niech wzgardza, nie niech ma za nic. I ten nie jedzący tego jedzącego nie niech sądzi Bóg, bowiem go przygarnął. W czwartym wersecie czytamy: kim jesteś ty, że sądzisz cudzego sługę? Dla własnego Pana stoi albo upada, ostoi się jednak, gdyż Bóg może go utwierdzić. Teraz przeczytam dwa kolejne wersety, jeden po drugim. Są to wersety, które najczęściej, przynajmniej w moim dotychczasowym życiu, były mi stawiane przed oczami, by mi udowodnić: słuchaj, nowe przymierze uczy nas, że nie muszę już dzisiaj zachowywać szabatu tak, jak to Bóg nakazał przy akcie stworzenia. Dzisiaj mogę sobie wybrać, który dzień będę święcił, który dzień będę oddzielał dla Jahuech, a który nie i czy w ogóle będę jakikolwiek oddzielał. Albo mogę sobie uważać każdy dzień za jednakowy i nie czynić różnicy między żadnym z nich. Te fragmenty bywają właśnie w takim celu stosowane, ażeby odwieść człowieka od przestrzegania przykazania mówiącego o świętowaniu, o zachowywaniu świętości dnia szabatu.
Czy one się rzeczywiście zgadzają z treścią tego rozdziału, z kontekstem? Postarajmy się odpowiedzieć sobie na to pytanie, nie tylko czytając te słowa, ale i porównując je z innymi przekładami i przede wszystkim tekstem źródłowym, a co jeszcze ważniejsze, właśnie z kontekstem, więc zróbmy to po kolei. Jeden bowiem czyni różnicę między dniem a dniem, a drugi każdy dzień ocenia jednakowo. Każdy niech będzie dobrze upewniony w swoim zamyśle. Kto przestrzega dnia, dla Pana przestrzega, a kto nie przestrzega dnia, dla Pana nie przestrzega. Kto je, dla Pana je, bo dziękuję Bogu, a kto nie je, dla Pana nie je, dziękuję Bogu. Spróbujmy odczytać oba te wersety teraz w odwróconej kolejności. To będzie pewnego rodzaju eksperyment. Zobaczymy, jak zrozumiecie treść obu tych wersetów, gdy będzie wam ona postawiona przed oczami w sposób odwrotny do tej, która bywa właśnie, jak to bywa przedstawiane. Każdy niech będzie dobrze upewniony w swoim zamyśle. Jeden bowiem czyni różnicę między dniem a dniem, a drugi każdy dzień ocenia jednakowo. Kto je, dla Pana je, bo dziękuję Bogu, a kto nie je, dla Pana nie je i dziękuję Bogu. Kto przestrzega dnia, dla Pana przestrzega, a kto nie przestrzega dnia, dla Pana nie przestrzega. Już jakby nie czekając na waszą odpowiedź, na moje pytanie, ja sam jej udzielę. Kto przestrzega dnia? O kim tu jest mowa? O tym, który pości dla Pana. Skąd to wiemy? Z dalszej części tego samego wersetu. Kto przestrzega dnia dla Jahuech, przestrzega. Kto je dla Jahuech, je, bo dziękuję Jahuech. A kto nie przestrzega dnia, dla Jahuech nie przestrzega, a kto nie je dla Jahuech, nie je, dziękuję Bogu. Czyli ten fragment mówi o tych, którzy poszczą bądź nie poszczą. Niezależnie czy poszczą, czy nie poszczą, winni dziękować Bogu i być Mu za to wdzięczni. To wynika właśnie z tego szóstego wersetu. Mowa o tych, którzy poszczą bądź nie poszczą. Z czego również sobie powinniśmy zdawać sprawę, to że jest tylko jeden dzień nakazany przez Jahuech do tego, abyśmy w nim pościli w przeciągu całego roku. Tym dniem jest 10. dzień siódmego miesiąca, czyli właśnie Jom Kippur, święto przebłagania, w którym naród izraelski, którym dzieci Boże powinny właśnie wstrzymać się od spożywania pokarmów. Natomiast każdego innego dnia możesz, nie musisz, ale możesz pościć, jeżeli taką jest to twoją wolą. I Wróćmy zatem jeszcze na moment do 5 wersetu. Jeden bowiem czyni różnicę między dniem a dniem, a drugi każdy dzień ocenia jednakowo. Zadam wam teraz pytanie. Czy widzicie, aby padło tu gdziekolwiek słowo szabat? Czy w poprzedzających ten 5 wersetach pojawiło się słowo szabat? Czy w kolejnych wersetach pojawiło się słowo szabat? No oczywiście nie znalazło się ani razu w tym całym 14 rozdziale. Czyli Paweł tutaj nie czynił aluzji do święcenia siódmego dnia, do oddzielania go spośród grona pozostałych. Paweł tutaj mówił o tym, co wynika z 6 wersetu, czyli właśnie o poszczeniu. Jeżeli uważasz, że danego dnia chcesz pościć, jeżeli dany dzień jest dla ciebie ważniejszy od innego, w porządku. Natomiast Paweł tutaj również nam poleca, abyśmy byli dobrze upewnieni w swoim zamyśle. Ten fragment jest dobrze przetłumaczony przez tłumacza uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej, za co chciałbym go pochwalić. Natomiast chciałbym skarcić innych tłumaczy tego 5 wersetu, gdyż jak się okazuje, bywa on bardzo źle tłumaczony, szczególnie właśnie ta druga jego część. W Brzeskiej dobrze to jest przetłumaczone, a Tysiąclecia? Niech się każdy trzyma swego przekonania, tak nam mówi tłumacz czwartego wydania Biblii Tysiąclecia. Nie mówi nam o konieczności bycia przekonanym o słuszności własnego przekonania, własnego poglądu, ale mówi nam o tym, aby się każdy trzymał swego przekonania. Tak jakby każde przekonanie, które posiadamy, było słuszne, było prawdziwe. No przecież nas Bóg wyciągnął jako tych, którzy pochodzimy spośród narodów. Zresztą to nie ma większego znaczenia, czy pochodzimy spośród narodów, czy jak powiedzmy niektórzy sądzą, są narodem wybranym. Każdy z nas ma jakieś przywary, które do niego przylgnęły, które są światowymi rzeczami, które są światowymi przekonaniami. I tych przywarów powinniśmy się na miarę swoich możliwości i przede wszystkim świadomości pozbywać, wystrzegać się nich. Jeżeli będziemy tkwili uparcie przy swoim przekonaniu, tak jak zaleca nam tu autor Biblii Tysiąclecia i jeszcze paru innych przekładów, to jak odejdziemy od tego, co jest błędną postawą, co jest grzeszną postawą? Gdzie tu jest zachęta do pokory? Gdzie tu jest zachęta do uważania tak jak Słowo Boże mówi, jedni drugich uważajcie za wyższych od siebie. Jak mógłbym cokolwiek zmienić w swoim życiu, jeżeli nie dopuszczałbym do swoich rozważań właśnie słów tych, którzy mają inne zdanie? Nie mówię, by się z każdym bezkrytycznie zgadzać, ale ważnym jest, aby wysłuchać, co kto ma do powiedzenia, przemyśleć jego poglądy, jego przemyślenia i jeżeli faktycznie są Pokrywające się z nauką Słowa Bożego, podkreślam słowa natchnionego, a nie słowa, które posiadamy w rękach, które często bywa właśnie, jak widzicie, wprowadzającym nas w błąd, to dlaczego miałbym wciąż tkwić w tym, co było błędnym przekonaniem? Zatem każdy, czy to w kwestii spożywania mięsa wieprzowego, czy zachowywania świętości innego dnia, bądź każdego dnia, ale poza właśnie szabatem, każdy powinien być dobrze we własnym umyśle, we własnym rozumie dopełnionym, w pełni przekonanym. A być w pełni przekonanym, być w pełni dopełnionym, to znaczy postępować jak Berejczyk, rozsądzać, poznawać, co Słowo Boże do mnie mówi w tym właśnie aspekcie i nie polegać tylko i wyłącznie na ludziach, czy to pastorach, księżach, czy na tłumaczeniach, które mamy w ręce, ale sięgać do źródeł i pytać Ruach HaKodesz, jak powinienem daną kwestię rozumieć? Czy rzeczywiście pozwalasz mi, Boże Ojcze, przez wzgląd na ofiarę Twojego Syna Jehoszua, abym dziś spożywał mięso wieprzowe tak, jak to zwykłem czynić w swoim starym życiu? Czy jednak wymagasz ode mnie tego, abym się uświęcał, abym się oddzielał od tego świata i postępował tak, jak Twój Syn czynił, czyli zachowywał Twoje przykazania i postępował w zgodzie z Twoją wolą? Ten końcowy wniosek, który Wam przedstawiłem, sądzę, że powinien być przed oczami każdego z Was, kiedy właśnie rozważacie treść słów nauki wyrażonej w listach apostoła Pawła, które niestety bardzo często te listy bywają źle rozumiane, przynajmniej niektóre ich fragmenty, i wskutek czego niestety nawet i bywa, że apostoł Paweł bywa postrzegany za zwodzącego nauczyciela i apostoła. Fakt jednak jest taki, że większość ludzi po prostu nie rozumie tego, co Paweł głosi w swoich listach. Tak jak o tym poinformował nas apostoł Piotr w końcówce jednego ze swoich listów. Zatem bądź dobrze upewniony, dobrze dopełniony w swoim przekonaniu, czegokolwiek ono by nie dotyczyło. A w kwestii właśnie tego nagrania i tego przekazu, właśnie kwestii żywieniowej i święcenia któregoś z dni.